Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii piątej z gry Farming Simulator 25. No i jak widzicie, jesteśmy pod sklepem, więc to oznacza, że dzisiaj będą nowe nabytki. Bo chciałbym sobie zakupić nowy ciągnik, no i jeszcze zakupię sobie nowy siewnik, chociaż akurat dzisiaj tym siewnikiem nie będziemy pracować, no bo dzisiaj chciałbym zająć się kultywatorowaniem ścierniska. No ale jak już jesteśmy pod sklepem, no to zakupimy sobie nowy siewnik, więc możemy nawet tutaj sobie wejść. Jeśli chodzi o nowy ciągnik, no to będzie to ciągnik Lamborghini, chociaż tutaj akurat jak widzicie jest to Deutz-Fahr, ale możemy tutaj wybrać edycję Lamborghini, więc po prostu nam się zmienia tutaj kolor i marka tego ciągnika, ale oczywiście są to marki, które współpracują razem. Więc sobie wybieramy tutaj edycję Lamborghini. W sumie podobnie marka Same też tutaj należy do tego koncernu. Weźmy sobie troszkę większy silnik, tu mamy 216 koni, tutaj 230. Koła może weźmy takie, konfiguracja może być standardowa. Konsoli ładowacza nie będziemy zakładać, no i weźmy może takie felgi w takim kolorze. No i powiem wam, że bardzo ładnie prezentuje się ten ciągnik. Więc go sobie kupujemy. Też będzie to bardzo fajny ciągnik do transportu, no bo może on jechać 60 km na godzinę. Jeśli chodzi o siewnik, no to tutaj kupimy siewnik, który już w sumie został dodany jakiś czas temu w aktualizacji, ale od premiery go chyba nie było. O właśnie, chodzi mi o ten siewnik. Tutaj wybierzmy sobie zbiornik na nawóz oraz nasiona. Znacznik ścieżki w sumie nie będę go dodawał, bo i tak z tego nie korzystam, bo mamy tutaj GPS-a. Więc kupujemy sobie ten siewnik. No i jeszcze dokupimy oczywiście nasiona oraz nawóz do tego siewnika. Weźmy sobie tą paletę nasion. I jeszcze weźmiemy worek nawozu. Ok, no i jeszcze dokupimy obciążnik do tego ciągnika. Obciążniki mamy tutaj, o, w tej kategorii. Jaki by tutaj obciążnik kupić? To mamy taki większy, czy taki większy? Może taki większy weźmiemy, albo taki... Nie, ten może być trochę mały, może weźmy ten 1000 kg. Tylko kolor, czy weźmiemy taki, czy trochę ciemniejszy? Może trochę ciemniejszy sobie wezmę kolor. Ok, jest zakupione. No i teraz możemy odebrać nasze nowe nabytki. A przeskoczymy sobie w ten sposób, będzie szybciej. O, zobaczcie, jak ładnie się ten ciągnik błyszczy tutaj do słońca. Ok, podczepmy sobie na początek obciążnik. Ogólnie dosyć głośny w sumie jest ten ciągnik. Nie wiem, jak to będzie na nagraniu słychać. Ale ogólnie prezentuje się bardzo ładnie. Oczywiście logo byka na kierownicy. Co my mam tutaj już ciągnik Mercedesa, teraz mamy Lamborghini, więc ciekawie. A, tu już jakaś była paleta nasion obok sklepu, to sobie już to uzupełnimy od razu. A, bo ja kupowałem ten siewnik punktowy, więc tu sobie kupowałem te nasiona. No to sobie to uzupełnimy, jeszcze ten nawóz nasypiemy.
O, tu jeszcze trochę zostało tych nasion, ale to ewentualnie sobie później przejadę po tą paletę i sobie uzupełnię jakiś inny siewnik. Ale powiem wam, że zestaw prezentuje się bardzo fajnie. Ten siewnik też ładnie pasuje do tego ciągnika. O, ale fajnie się to otwiera. Tutaj podjedźmy do nasion jeszcze raz. Nie wiem, czy teraz nam się to otworzy, jak mamy pełno. Ale fajną tutaj mamy animację. Ogólnie siewnik też bardzo ładny. Więc może sobie też na jednym z kolejnych odcinków go przetestujemy. Tylko tak jak mówiłem, dzisiaj zajmiemy się kultywatorowaniem ścierniska. <clears throat> To ten siewnik przetransportujemy sobie go na gospodarstwo do wiaty i podczepimy kultywator. <clears throat> No, a sam ciągnik bardzo ładnie się prezentuje, fajnie to jest odwzorowany w środku. Fajnie, że dodali taką możliwość, że możemy sobie wybrać albo edycję Lamborghini, albo Deutz-Fahra. No właśnie, nawet chyba jakiś czas temu mówiłem, że brakuje mi ciągnika Lamborghini, no bo mamy ciągnik marki Same. No na przykład w starszych farmingach mieliśmy ciągniki Lamborghini. Więc fajnie, że tutaj ciągnik z tej marki powrócił. A możemy sobie tutaj skręcić w prawo. O, i tu przejedziemy obok naszego pastwiska. No i gdzieś ten ciągnik schowamy gdzieś ten siewnik schowamy do wiaty. I weźmiemy kultywator. A w sumie zobaczymy, może na kolejnym odcinku zrobilibyśmy jakiś siew, tylko tutaj na tym polu, gdzie będę pracował, będę chciał chyba zasiać rzepak. Natomiast poza odcinkiem już pracownik skultywatorował pole, gdzie była łąka, no bo stwierdziłem, że teraz tu zasieję sobie jakieś zboże, może pszenicę tu zasiejemy w kolejnym odcinku. Natomiast teraz zajmiemy się kultywatorowaniem ścierniska. O, może tutaj do tej wiaty, właściwie to jest silos na kiszonkę, ale ja sobie to wykorzystuję na razie jako wiatę na maszyny. Ok, zostawimy sobie tutaj ten siewnik. No i bierzemy kultywator. No w przyszłości jak będę robił rozbudowę gospodarstwa, to postawię sobie trochę więcej wiat, żeby te maszyny chować pod wiatę. A to w przyszłości zrobimy jakąś większą przebudowę. No i będziemy tutaj kultywatorować pole, gdzie wcześniej było zasiane sorgo, no bo oczywiście ten siewnik zbożowy nie ma funkcji spulchnienia gleby. Tak samo mój siewnik punktowy, więc musimy przygotować pole do wcześniejszego zasiewu. No bo tu mamy funkcję nawożenia, ale spulchnienia gleby nie ma niestety. Ale i tak stwierdziłem, że przetestuję sobie ten siewnik, fajny 5-metrowy. Wcześniej z niego nie korzystałem, więc można sobie go przetestować. Ok. Włączymy sobie GPS-a. No i możemy rozpocząć pracę.
No to jak widzicie mam trochę zapasu kiszonki dla moich krów. Tutaj stoi też ciągnik JCB z ładowaczem czołowym, no bo za pomocą tego ciągnika na bieżąco tutaj uzupełniam jedzenie dla tych krów. No jeszcze tam po rzepaku trzeba będzie wjechać kultywatorem i też przygotować pole do zasiewu, tam może zasieję soję. A właśnie na tym polu może będzie w kolejnym sezonie soja, a tu może bym zasiał owies. No a w kolejnym odcinku może już przewiniemy czas do września, to akurat tutaj pewnie całości nie zrobię na odcinku, więc poza odcinkiem sobie dokończę kultywatorowanie. No i zasieję tutaj rzepak, pewnie ustawię pracownika, żeby tu zasiał rzepak na tym polu. A w kolejnym filmie zasiejemy sobie pszenicę tam na polu, gdzie była wcześniej łąka. A później może na przykład zrobimy łąkę tutaj po rzepaku, w sumie to by było też fajne miejsce na łąkę. To ewentualnie zrobilibyśmy trochę kiszonki do sprzedaży albo dla krów, no bo zobaczymy, ile te moje krowy będą potrzebowały kiszonki w ciągu roku. To jeśli bym tutaj zasiał trawę na kiszonkę, no to miałbym bardzo fajnie, bo tutaj jest blisko zagroda, więc nie musiałbym daleko jeździć z tymi belami. A ewentualnie nadwyżkę bym sobie sprzedał. Też w przyszłości widzę, że te pola będę mógł trochę powiększyć delikatnie. Więc może tym się zajmę w przyszłości. To sobie wypożyczę ten głębosz z modów taki mój ulubiony do powiększania pól. No bo zawsze to trochę więcej będzie zbiorów. W sumie w przyszłości jak zrobię przebudowę gospodarstwa, no to postawię sobie oborę dla krów tam przy gospodarstwie, tam przy tej górce tam obok drogi. Natomiast to pastwisko tutaj zlikwiduję i tutaj sobie powiększę pole, zrobię takie duże jedno pole. Też w kolejnym sezonie planuję wymianę kombajnu, no bo ogólnie ten Massey Ferguson nie ma jakoś dużo motogodzin. No ale jest to kombajn, z którego korzystałem w serii pierwszej, serii drugiej oraz trzeciej. Więc chciałbym zrobić sobie jakąś odmianę i <clears throat> tutaj mój wybór padł na New Hollanda, którego nawet chyba w poprzednim odcinku pokazywałem. O właśnie ten kombajn chciałbym sobie zakupić, to ma bardzo ładnie on wygląda. Fajnie może pasować na to gospodarstwo. No jest troszkę większy od tego Masseya, jeszcze z niego nie korzystałem, z tego New Hollanda w tym farmingu, no bo w poprzednim farmingu był on dostępny i tam z niego korzystałem. No ale tutaj w 25 jeszcze nie używałem tego New Hollanda, więc będziemy mogli go sobie zakupić w tej serii. No i w sumie do tego siewu pszenicy w kolejnym filmie może też weźmiemy ten ciągnik Lamborghini, no bo jak jechałem tym zestawem, no to bardzo ładnie się on prezentował.
Więc w kolejnym filmie zasiejemy sobie pszenicę, no a później już chyba przeskoczymy do kolejnego roku. Może ewentualnie na wiosnę zrobimy jakiś siew soi. No albo może, nie wiem, coś innego, może jakąś pracę w lesie. Ja na bieżąco ten tartak sobie uzupełniam to drewno, żeby oczywiście on cały czas to przetwarzał, a przy okazji jak powycinam te drzewa, no to będę miał przestrzeń <clears throat> na zrobienie rozbudowy gospodarstwa. Akurat teraz z takich większych nabytków, no to będzie ten kombajn w przyszłym sezonie, a później chyba już zacznę zbierać pieniądze na przebudowę gospodarstwa. Bo też tam kilka wiat chyba sobie posprzedaję i troszkę to pozmieniam, później postawię tam oborę dla krów. No i wtedy będę hodował oczywiście nadal te krowy tej rasy szkockiej na sprzedaż, no i może kupię sobie trochę krów mlecznych, żeby oprócz no, krów na sprzedaż, żeby hodować też krowy na mleko. No i też możliwe, że postawię sobie zagrodę dla owiec z pastwiskiem, no bo ogólnie ten budynek jest bardzo ładny, tylko minus jest taki, że ja muszę co chwilę im uzupełniać jedzenie. A biorąc pod uwagę, że mamy tutaj taki fajny kawałek terenu, gdzie jest trawa, no to można byłoby zrobić jakieś ładne pastwisko dla tych owiec. A zobaczmy wyprzedaż, akurat jest Deutz-Fahr serii 8 oraz przyczepa do zbierania trawy. No ale tutaj na przykład moglibyśmy gdzieś w tym miejscu postawić oborę, tu jeszcze trochę pieniędzy będę potrzebował na wyrównanie terenu, też te dwa drzewa sobie chyba wytnę. No i tutaj mógłbym postawić gdzieś w tym miejscu oborę dla krów i pastwisko mógłbym na przykład dotąd zrobić i tutaj takie o pastwisko. No a tutaj może ten silos sprzedam. I plus kawałek tego ogrodzenia i tu postawię zagrodę dla owiec i tutaj takie większe pastwisko dla tych owiec w tym miejscu. A na przykład silos postawię w innym. O, w sumie jakbym sprzedał ten budynek, to może tutaj postawię sobie jakiś silos na zboże. No a tutaj przeniosę zagrodę dla owiec i tutaj będzie zagroda dla krów, a tutaj zrobilibyśmy takie duże pole, które byłoby połączone z tym, na którym teraz pracujemy. No ale oczywiście trochę pieniędzy będzie na to potrzebne, no bo będę musiał wyrównać teren. No i też same budynki będą trochę kosztować. No ale tak jak mówiłem, teraz taki kolejny większy wydatek to będzie kombajn i tak w sumie za tego Maseja pewnie trochę dostanę pieniędzy. No i kupię sobie tego New Hollanda, myślę, że przez dość długi czas będzie mi mógł posłużyć na gospodarstwie. Więc kupię sobie tego New Hollanda i później już będziemy zbierać na przebudowę gospodarstwa. Na szczęście ten tartak daje mi bardzo dużo pieniędzy, więc <clears throat> myślę, że w miarę szybko będę mógł sobie pozwolić na to, żeby przebudować gospodarstwo. No a wtedy jak będziemy mogli rozpocząć hodowlę krów mlecznych, no to też będę zarabiał trochę ze sprzedaży mleka. Może na przykład pomyślę jeszcze nad jakąś mleczarnią.
Tylko w sumie zobaczę, czy na gospodarstwie będzie miejsce na tą mleczarnię, czy może gdzieś w innym miejscu. W sumie czy na mapie jest mleczarnia? Chyba jest, ale pewnie jako skup, tak jak na innych mapach. Bo z fabryk dostępnych jest oczywiście biogazownia. A w sumie ciekawe, ile ona kosztuje. Okej, gdzie jest miejsce do zakupu tej biogazowni? A tutaj jest chyba. To jest w sumie mniejsza biogazownia niż na innych mapach. A nie, ta biogazownia też kosztuje prawie 2 miliony. Więc no raczej niezbyt prędko sobie ją kupimy. Ale mamy na przykład cieśla, którego można byłoby kupić, żeby przetwarzać te deski na meble. Mamy tutaj oczywiście rzeczy związane z rybami, może też się tym zajmiemy. Mamy tu oczywiście kamieniarza. Mamy też kamieniołom. W sumie to jest też fajny pomysł. Kupilibyśmy taki kamieniołom, tutaj dostarczamy wodę i dostajemy duże kamienie, a następnie te kamienie możemy przerobić na dachówki oraz kamienie zamkowe. Jest tutaj przędzalnia, o której też by można było pomyśleć, jeśli bym rozbudował sobie hodowlę owiec, postawiłbym jakieś większe pastwisko, no to można byłoby sobie zakupić tą przędzalnię, żeby robić tkaniny. Mamy też ten wiatrak, tutaj mamy wylęgarnię młodych ryb, zakład krawiecki, no i zakład przetwórstwa warzyw. No to pomyślimy, tej mleczarnię też by można było gdzieś postawić sobie na gospodarstwie, jeśli bym znalazł jakieś odpowiednie miejsce. W sumie tutaj tę linię można już wyłączyć, to zaraz sobie też zrobię jakieś ujęcie do miniaturki. No a to sobie pomyślimy nad tym rozwojem gospodarstwa. W sumie też budynek dla krów będzie miał taki plus, że będę mógł tam produkować obornik oraz gnojówkę. No i jeszcze dodatkowo nie będę musiał dostarczać wody krowom, no bo w tych budynkach jest automatyczny system pojenia zwierząt. No a przy okazji w takim budynku też można produkować mleko. Okej, zrobię jakieś fajne ujęcie do miniaturki z tym ciągnikiem, może coś takiego. No ogólnie widzę, że bardzo fajnie się spisuje. Też ten kultywator jest bardzo fajny, no bo był on bardzo tani. No ma on chyba z tego co pamiętam 6 metrów, patrz, zaraz zobaczymy zresztą. Tak, jest to 6-metrowy kultywator. No i bardzo fajnie się spisuje. Fajnie można przygotować szybko pole do zasiewu, później może sobie jeszcze jakąś talerzówkę dokupię. Właśnie biorąc pod uwagę to, że moje obydwa siewniki wymagają wcześniejszego spulchnienia gleby, to wtedy mógłbym na przykład na dwóch polach naraz pracować. Na jednym mógłby pracownik jeździć z kultywatorem, a ja mógłbym na przykład jeździć z talerzówką.
Ale okej, tej resztę tej pracy zrobię sobie poza odcinkiem, jeszcze tutaj zasieję rzepak, a w kolejnym filmie będziemy siać pszenicę, więc w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.